Hej, z tej strony, z kanału Piotr, znaczy Kylian Mbappe, przepraszam, znaczy nie ma Kylian, ale Kylian Mbappe. Dziękuję Panini 365 za udostępnienie właśnie pozwolenia dokładnie filmu, nagranie z ich produktami i dzisiaj sobie zaczniemy uzupełniać kanał, czy karty. I dobra, zaczynamy. Trzy setki to są Alissona, już wam czytam. Alissona, Erlinga Haalanda, Pedriego, Viniciusza, Inplay, jakaś tam karta, Kylian Mbappe, Doyoto, Lautaro Martinez i różne są, prawda? Ja jeszcze, no ja zbierałem te karty przez 145 dni, coś takiego, ale dobra. No nie aż przez 100, dokładnie przez 4. Wkładamy Alissona, Erlinga Haalanda. O kurde, przepraszam, ale mi się zmyliło. Pedri. Vinicius. Bardzo dobra ta jest karta. No tylko gdyby nie było Oblaka. Znaczy gdyby nie było Oblaka. Bo Oblak jest, no według mnie jest dobrym bramkarzem, ale no mi się nie podoba. Kylian Mbappe, mój idol, naprawdę, jak ja go uwielbiam, to ja no, bym chciał do niego dostać taki autograf prawdziwy na koszulce. No, ale ja wiecie, jak to, za drogie bilety do Paryża. Bayernu, z Interu Miami i AC. I następująco River Plate, River Plate, Palma Panama. Przepraszam, ale mi trudno wymówić ten klub.
Dobra. Arsenal, Liverpool, City, United, Newcastle, Atletico Madryt, Barca, Real, Marsylia, PSG, Bayern, nie pamiętam klubu, Inter, Juventus, AC Milan, Lazio, Ajax, nie pamiętam. I zaczynamy od Titanów. Titan. Taka karta, pierwsza. Wiecie, ja sobie teraz tą kartę wezmę. O. Widać? Dobra, widać. Dwójka. Oj. To tutaj. AK. Martinez. No, oczywiście nie taki z Interu. Z Newcastle. Dziewiąteczka. Atletico Madryt. A i chciałbym wam powiedzieć, chciałbym bardzo do końca, znaczy chciałbym do końca roku wbić co najmniej chociaż 95 subskrypcji. Byłoby mi miło. By było dla mnie chociaż wsparcie. No zapamiętajcie, subskrypcja i dzwoneczek. Będzie miło. Nawet i możecie lajkować, lajki, no chociaż lajki. Nie robię specjalnie tego, żebyście specjalnie subskrybowali. Nie. Jak wam się nie chce. Tylko chciałbym do końca, znaczy ja was nie męczę, że wy macie tą subskrypcję. Tylko wy macie, tylko chciałbym, żebym mógł wbić chociaż. No i chyba to będą koniec Titanów. I 19, tutaj 18 i 19, 20, 22, 24, Tutaj mamy 25 z Newcastle, z Atletico Madryt. Jak dobijemy do, naprawdę, jak dobijemy chociaż 90 subskrypcji, zrobię jakiś specjal. Jakiś fajny filmik, coś bym mógł fajnego udostępnić, gdybyście wbili. Ja was nie kuszę, naprawdę. Jak nie chcecie, nie musicie od razu ten, bo ja was muszę. Jeśli wam się nie podoba ten kanał, to nie subskrybujcie. Czekajcie, to wezmę sobie to. Przepraszam, ale walnąłem o metalowe takie coś. O, suszarki. Tutaj z Interu 31. No i to mam z Mignator. River Plate, przepraszam, ale coś chciałem powiedzieć mojemu braciszkowi. 9, 40, 41, 42, przepraszam, ale musiałem naprawdę sobie policzyć. 40. Antoine Griezmann. No i Kylian Mbappe. Kylian Mbappe Dominator. 50, 51. 50.
Dobra, i mamy Titani, Imaginatorzy, Nominatorzy. O, tutaj są moje właśnie stare. Właśnie wam nie pokazywałem. To są jeszcze moje stare. Sobie jeszcze je trzymam. No tak, wiecie jak to. Zaraz mam cały PSG, ale to może kiedyś wam pokażę. I Team Machine Lub 10. 13, 14, 15, 17. Poczekajcie. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 15. Dobra. Dobra, i Kevina De Bruyne mam tylko. Bramkarzy nie mam żadnych, bo się wymieniłem. Miałem Edersona, ale sprzedałem koledze. I album jeszcze mi zostało. To są wszystkie trzy sety. Titanowie, Imaginatorzy, Dominatorzy, Restart Siki i Team Machine. Bramkarzy nie mam i giganty mam. I to jest koniec mojego albumu. I jak będzie grudzień, będzie codziennie wlatywał o godzinie co najmniej 15. O, mój właśnie brat pomacha do kamerki. To jest album, no nie będziemy go otwierać dzisiaj. Nie będziemy go dzisiaj otwierać. No, będziecie czekać na następne dni. To już dokładnie za 2 dni będziemy otwierać. Ale co, zapytacie, jest w tej skrzynce i tutaj. Tutaj mam i syselki. Courtois z Liverpoolu, Van Dijk z Barcelony i z Newcastle Ishak.
Oj, przepraszam, ale strasznie. No i tutaj to jest album Pokemonów, od brata wziąłem. SingStars, czyli River Plate, Arsenal, Liverpool, City, United, Atletico Madryt, Barcelona, Real, PSG, znaczy, o Jezu, Bayern, Inter, Juventus, AC Milan. No tutaj miałem jednego golda, ale dzisiaj się wymieniłem. No i to są moje na razie limity. I dziękuję, będziemy już na dzisiaj kończyć. Zakończamy ten filmik. I pamiętajcie, nie zmuszam was, ale subskrybujcie. Na razie.